Witam wszystkich. Dzisiaj e, taki rozkład chciałam zaproponować dla wszystkich, czy dla młodych dziewcząt, czy dla kobiet, nieważne w jakim wieku. No na przykład wy myślicie o jakiejś osobie i albo dopiero się poznali, albo na przykład jeszcze do końca nie wiecie, co myśli o was ta czy inna osoba. I ja proponuję zobaczyć, co z waszej strony, jakie uczucia, jakie tajemnice, co ze strony tej danej drugiej osoby i co będzie między wami. I użyjmy, użyjmy do tego karty Lenormand. No cóż, ja już e, dostosowałam talię, zadała jej pytanie i zaczynamy rozkład. Jeśli ktoś jest zainteresowany, to proszę zostać ze mną. I tak, to jest z waszej strony główna pozycja. To jest ze strony osoby, która was interesuje. To, co myślicie wy o danej osobie. To, co myśli osoba dana, o której wy myślicie o was. To, co przed tym e, was, dopóki wy się spotkaliście, co było w przeszłości, co było w przeszłości u danej osoby przed tym, jak wy spotkali ją. To, co wy mm, pokazujecie otwarcie danej osobie, to, co pokazuje ta osoba do was, to, co ukrywacie wy od osoby, o której myślicie, to, co ukrywa ta osoba od was. I kilka kart osobnie wyłożę to, co będzie w przyszłości między wami. Zostawimy ich na mm, sam koniec rozkładu. Pięć kart jeszcze wykładamy. No i cóż, zaczynamy rozkład. I tak, najpierw otworzymy. Mhm. A wy jesteś nieprosta kobieta. Kobieta, od razu mogę powiedzieć, bardzo mądra i mm, do was trzeba mieć specyficzne podejście, bo karta um, Snake, to znaczy żmija, wąż, mówi o tym, że <clears throat> kobieta, dana kobieta, to znaczy wy, bo osoba po lewej stronie to zawsze ten e, człowiek, który zadaje pytanie, e, ma swoje, swoje ustoi, ma swoje usposobienie, jest mądra, może nawet ma mm, zdolności mm, takie jak mm, ezoteryczne, może potrafi e, wyleczyć kogoś swoją energetyką specyficzną, bo pod kartą żmija u nas jeszcze jest tutaj e, królowa, mm, no jeśli na przykład brać tarot, to jest królowa buław, to jest osoba, która wie, co robi, która wie, czego chce i no tak prosta i ją nie, ją nie okłamiesz, nie oszukasz. To jest kobieta, no, która, która jeszcze raz mówię, która wie, co robi, czego chce i jest y, z pewnymi, z pewnymi mm, swoimi, jak powiedzieć, uzdo, no, specyficznymi, no ma swoje, jak powiedzieć, oj, przepraszam, minutkę. No czasami my nawet takich kobiet określamy jak kobiety ze zdolnościami ezoterycznymi. Teraz zobaczymy ta osoba, o której wy e, myślicie. Ta osoba nam wypadła jako kto? Mhm. No, z tej strony u nas u góry kobieta, wy kobieta, mm, jeśli brać tarot, to jest kobieta królowa, królowa mieczy. Ale my myślimy raczej o mężczyźnie, to znaczy, że jeśli wy z, y, myślicie o tej osobie, to ja mogę powiedzieć śmiało, że ta osoba jest przede wszystkim mm, wielobarwna, bo karta bukiet mówi o tym, że no bukiet my zbieramy z różnych kwiatów, prawda? My zbieramy i z y, róży, i tam jakieś dodatki, coś. To jest kobieta, to jest osoba piękna. Jeżeli na przykład popatrzeć, jeśli popatrzeć na tą osobę, to ona jest, no, wyróżnia się z, z tłumu. Sympatyczna albo bardzo piękna. No bukiet to jest piękność, piękna. Teraz zobaczymy, o czym wy myślicie o danej osobie. Och, a jedna karta mi normalnie spadła i to była karta. Później powiem wam, jaka karta i dlaczego ona spadła. Zobaczymy. Tak, wy myślicie o tym, co myśli o was dana osoba, bo karta wypadła lady, no to ona to jest, no, osob, karta osobowo, oso, osoby, tak? To znaczy, że Jestem pewna, że w myślach u was, a co dana osoba myśli o mnie, jako o kobiecie. Bo karta dwudziestki dziewiątki pod, w kartach Lenormand to jest karta kobiety, lady. To znaczy, to jest wy, wy sama osobiście. Wy myślicie o samej sobie, o tym, co do was czuje dana osoba i, zada- i w myślach, co dalej, no o czym myśli ta osoba o mnie, co ona do mnie chce. A dana osoba, widzę, że to jest um, karta, jak to po polsku, <laughs> przepraszam, bocian, tak, bocian, który ognieździ gniazdo z boczanem. Myślę, że ta kobieta chciałaby stworzyć z wami długotrwały związek w myślach. W myślach stworzenie gniazda z wami. No na razie to jest ciekawe, ciekawe, ciekawe. Zobaczymy, co będzie dalej. Co wy pokazujecie danej osobie? No wy nie ukrywacie, że wy macie, no, w każdym razie serdeczne uczucie pokazujecie do tej osoby, nic złego nie pozycjonujecie. A, da, a druga osoba? A druga osoba jest takiego na wyborze stoi, ona jeszcze nie jest pewna i nawet wy możecie to zauważyć, że ta osoba nie jest pewna waszych uczuć, bo karta e, na skrzyżowaniu dróg, rozdwojenie dróg zawsze mówi nam o niezdecydowaniu. Ona nie jest pewna, dana osoba, ta druga, co i ona wam to otwarcie może pokazywać. To jest w zachowaniu tej drugiej osoby wy możecie odczuć niezdecydowanie. Co wy ukrywacie od tej drugiej osoby? Wy ukrywacie, że tak jakby w razie czego wy możecie tak... Karta jeźdźca mówi o tym, że no wy możecie odejść, jeśli w razie czego. Zawsze jeździec to jest w sumie nowina, nowość jakaś. Ale popatrzcie, karta jeźdźca jest odwrócona od tej danej osoby. To znaczy, że w razie czego wy możecie od, w, iść, iść w coś nowego, w coś innego. No, znaczy nie za bardzo się może i martwić się. A co ukrywa ta druga osoba? Ta druga osoba ukrywa to, że no coś by chciała, mm, Karta miotła, karta miotła mówi o tym, że no nie wszystko jest tak za bardzo czysto u tej osoby. W sensie mi nie chodzi tu o czystość jako kurz, a tu chodzi o duszę, o życie tej drugiej osoby. Ona chciałaby coś naprawić, coś jakby wyczyścić. I to jest no ciekawe, dlaczego. Dawajcie zobaczymy tutaj kartę mężczyzny, a u was karta niedźwiedzia. To jest karta podstawy. Znaczy, na co wy się opieracie? Możliwa wasza przeszłość i tutaj podstawy i przeszłość tej drugiej osoby wypada karta mężczyzny. I tutaj ja mogę śmiało powiedzieć, że wy się opieracie na to, że w przeszłości możliwe, że u was był, no, wy by chcia-, chcieli, żeby mężczyzna, którego by wy spotkali, z którym, nowy, z którym by wy się spotkali, wy by chcieliście, żeby to był mężczyzna, na którym można polegać, który by, z którym by, wy by się czuli bezpieczeństwo. E, no, niedźwiedź to jest człowiek, który ochrania swój teren i broni swój teren i który mm, opiekuje się danej osobą, a ta druga osoba opiera się o samego siebie. I myślę dlatego, że dlatego ta osoba ma obawy, że nie jest pewna samego siebie. Ja mogę powiedzieć, że no, niezależnie na to, że to jest piękna osoba, że mężczyzna myśli o was, chce stworzyć z wami związek, przy, przy czym związek stały, związek takiej mm, rodziny, no, swoje gniazdko, nie jest pewny sam siebie. Nie, on e, niezależnie od wyglądu, bo czasami my patrzymy na ludzi i myślimy, że taka piękna osoba na pewno jest pewna siebie. Otóż nie. Ten człowiek nie jest pewny siebie i to mogę powiedzieć śmiało. Nie jest pewny siebie, nie jest pewny waszych uczuć i chciałby coś zmienić w swoim życiu, coś posprzątać w swoim życiu. No, teraz my się dowiedzieli i teraz zobaczymy, co między wami będzie w przyszłości. Karta statku pierwsza wypadła, karta lisa, drugi mężczyzna, karta góry i karta list, pismo. I teraz będziemy to Czytać te karty jako całe opowiadanie, co was oczekuje, no, w bliższym tam czasie. No załóżmy, dawajcie trzy cztery miesiące, dalej nie będziemy sięgać, może to pół roku, ale myślę, że to, ja tak biorę zawsze trzy miesiące. No, na razie wasze um, jakby znajom, znajomość, wasza współpraca będzie, no, trwać dalej, bo karta statka mówi o tym, że o taki piękny statek idzie tu po morzu i albo po oceanie, wiatr w żagle, znaczy będzie się działać, będzie iść naprzód, przedłużenie. Wy będziecie razem. Karta lisa świadczy o tym, że e, no, ktoś w waszym związku będzie robił wszystko, żeby wyjść na swoje, bo lis zawsze dba tylko o swoje interesy. Ale tutaj jest ciekawa karta. Karta mężczyzny, na dole leży, e, ni, niżej lisa. I my widzimy, że to jest karta mężczyzny. I myślę, że to właśnie mężczyzna będzie się starał, żeby zrobić wszystko, żeby zawojować wasze serce. Jest jeszcze druga, e, mm, drugi wariant, że w wasze życie wejdzie jeszcze inny mężczyzna, który będzie o wiele, wiele, wiele silniejszy. I dlatego może nad nim jest karta lisa. Popatrzcie. I to on, on stworzy problemy, bo widzę dalej są góry, przy czym ich kilka. On stworzy problemy w waszym związku. I następna karta, karta y, y, nowości, karta pisma, karta list jakiś, to jest jakieś nowiny wejdą w wasz związek. I to jest ciekawe. Na pewno mogę powiedzieć, że ten mężczyzna, o którym, którego wy teraz sobie, no, w, głów, w swojej głowie przy tym rozkładzie ym, pomyśleliście, on jest, niezależnie od tego, że jest może bardziej przystojny niż ten drugi, ale jest bardzo taki nieśmiały, niepewny siebie, a wam potrzebny mężczyzna pewny siebie. I rada kart e, brzmi tak.
A może wam warto zwrócić uwagę na tego drugiego mężczyzny? Popatrzcie, nad nim jeszcze taka ko- korona i on patrzy w waszą stronę i ten mężczyzna może właśnie jest tym niedźwiedziem, którego wam bardziej potrzebna niż ten przepiękny bukiet. Może ten mężczyzna nie będzie tak przystojny, ale będzie twardy jak ta, te e, góry. I on napisze wam pierwszy wiadomość, żeby z wami się spotkać. Taki ciekawy dzisiaj rozkład. Najpierw my, znaczy, rozłożyli o jednym mężczyźnie, a w grę wszedł jeszcze jeden, drugi. Warto nad czym pomyśleć. I ja jeszcze zadam na końcu mm, pytanie, co by karty Lenormand i wyższej siły no, radziliby wam w tej sytuacji. Bo tu wychodzi o to, że z jednego mężczyzna wyszło wam dwójkę mężczyzn. I wypada karta Słońce, karta Groba nie, nie, i karta Lili. Cóż te karty mogą mówić? O czym świadczyć? Karta Słońce mówi o tym, że w waszym życiu następuje nowy rozdział w waszym życiu, coś się wyjaśni, coś się rozjaśni, ktoś z waszego życia odejdzie i myślę, że to będzie ten mężczyzna, nie jestem pewna, ale wybór oczywiście należy do was, ten mężczyzna, którego wy na początku sobie w główce mieliście, ten, który niepewny siebie i wyjdzie w wasze życie. No po prostu jestem pewna, nowy mężczyzna, bo to mnie jeszcze, to co mi podpowiedziała, to tutaj jest król pik, to jest król mm, mieczy, który ma siły, który ma władzę, który na długo za, wa, będzie walczyć o wasze serce. Wybór oczywiście będzie należał do was. Karty radzą o to, żeby wy się nie śpieszyli, że w wasze życie wchodzi nowy, absolutnie nowy, pewny siebie mężczyzna. A co on? No, jedno mogę powiedzieć, on jest o wiele mądrzejszy, silniejszy, sprytniejszy i będzie chciał walczyć o wasze serduszko. Jak zawsze życzę wam zdrówka, pomyślności. I dziękuję za to, że przyszliście na ten rozkład. Dziękuję za to, że jesteście. Kto nie podpisany, podpisujcie się. Będę się starać wykładać e, jak najwięcej rozkładów, kiedy będę mogła, bo nie wszystko e, w tym życiu za, zależy na sto procent od nas. Mm, dziękuję i wszystkiego dobrego. Z wielkim szacunkiem, Elwira.